Tam jest publiczność teoretyczna, ale nie patrzcie na nas, zresztą my się nie będziemy ani krzywić, ani śmiać, ani specjalnie, ani idiotycznych min robić, tylko będziemy starali się uczciwie i solidnie pracować. Także występujemy w tamtą stronę. A tu
Jesteśmy Metal Portugal, działamy przy szkole numer 18, 18 LO. Chyba tyle. Wszyscy chodzimy do liceum.
Zapowiadający też ile ma lat?
Ja jestem najmłodszy.
Znaczy?
<laughs>
To jest wielka tajemnica, nikt tego nie wie, nawet sam Zbyszek.
Niezręczne pytanie.
No, niestety od tego tu jestem.
Słucham?
Od tego tu jestem.
18 razy tam 2 czy 3. Zależy.
No dobra, to prosimy.
Zapomniałem nakręcić czas, zapomniałem rozpocząć nowy dzień. W zagubionej przestrzeni trwam. Cały świat płynie obok gdzieś, a może ja jestem opowieść zmęczonych ust. Znudziłem się Bogu, w połowie, w połowie. Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic po tamtej stronie. Nie ma już nic, nie ma Już nic, nie ma już nic za ścianą powiek, powiek. Nie potrafię dokończyć spraw i nie potrafię wypełnić własnych słów. Jutro zginie ostatni ślad. Zapomnijcie, że byłem tu, a może ja jestem opowieść zmęczonych ust. Znudziłem się Bogu. Połowie, połowie. Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic po tamtej stronie.
Nie ma już nie ma już
Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic za ścianą powiek, powiek.
nie ma już nie ma już
Jeszcze raz mógłbym zmienić kształt, rozpiąć skrzydła i frunąć, nie zważając na strach. Jeszcze raz, przecież sposób znam, tylko nie mam już siły, tylko nie wiem jak. Nie wiem jak. Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic, po tamtej stronie.
nie ma już nie ma już nie ma już
Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic za ścianą powiek, powiek.
nie ma już nie ma już nie ma
Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic po tamtej stronie.
nie ma już nie ma już nie ma
Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic za ścianą powiek.
nie ma już nie ma już nie ma już
Dobra, to dzięki.